Mówiłem ci, że... Ale Orbisiu, ale czemu się ze mną kłócisz? Co ty robisz? Orbiś, mówiłem ci, mordeczko, że możesz mi później w filmiku. Zabierz te łożyska. Na drugie? Co z drugim? Kiedy indziej wystąpisz? Grzeczne zwierzątko.
Witajcie na kolejnym wykładzie Magistra Wykładziny. Dzisiaj porozmawiamy sobie o łożyskach stosowanych w rolkach, w deskorolkach, w hulajnogach, często też w zawieszeniach rowerowych. Bo oczywiście nie lubimy za nic przepłacać. To posłuchajcie troszkę. Typowym łożyskiem stosowanym w deskorolkach, w rolkach, bardzo typowym łożyskiem jest łożysko 608. Szóstka oznacza to, że jest to łożysko kulkowe zwykłe. Więc 6 kulkowe łożysko zwykłe. 0,8 0,8 oznacza średnicę wewnętrzną. Średnica wewnętrzna wynosząca 8 mm. Średnica zewnętrzna takiego łożyska jest znormalizowana i wynosi 22 mm. Średnica zewnętrzna. Szerokość takiego łożyska wynosi 7 mm. I też jest znormalizowana. Co to znaczy znormalizowana? To znaczy, że zakupując łożysko 608 dowolnej firmy wiemy o tym, że średnica wewnętrzna wynosi 8 mm, średnica zewnętrzna wynosi 22 mm i szerokość tego łożyska wynosi 7 mm. Co jeszcze możemy odczytać na takim łożysku? Bo jak mamy łożysko, to często to 608 jest tu napisane i jeszcze możemy sobie coś odczytać z tego łożyska. Często, co możemy odczytać, jest litera Z lub ZZ. Oznacza, że takie łożysko posiada blaszkę ochronną. Blaszka ochronna elementów tocznych. To się tak fachowo nazywa. Blaszka ochronna elementów tocznych. Jak sama nazwa wskazuje, jest to blaszka ochronna. Nie jest to uszczelnienie. Żeby zakupić łożysko z uszczelnieniem, musimy zakupić takie łożysko, gdzie będzie napisane RS. Jest to uszczelnienie metalowo-gumowe elementów tocznych.
Dlaczego powiedziałem, że można spotkać Z albo ZZ albo RS lub można spotkać oznaczenie 2RS? Ponieważ Z oznacza, że tylko z jednej strony znajduje się blaszka ochronna. Ale często producenci nie chcą nabijać dodatkowego oznaczenia, więc jest Z, mimo że mamy dwie blaszki ochronne z jednej i z drugiej strony. Ale blaszka ochronna nie chroni przed pyłem, kurzem, piaskiem i tym podobne. Ostatnio moja koleżanka powiedziała, że miała właśnie problem, ponieważ jej łożysko jechała po mokrym, nabrało piasku do środka. I ona chciała to łożysko wymyć w jakiejś wodzie albo czymkolwiek innym. A propos piasku i kamyków w łożyskach. Najlepiej usunąć je po prostu przez zwykłą jazdę. W momencie, kiedy dostanie się do łożyska woda, łożysko zaczyna korodować, więc musimy je ponownie nasmarować. Jeśli mamy blaszkę metalową, czyli łożysko 608 Z lub ZZ, to mamy małą możliwość wciśnięcia do środka smaru stałego, więc musimy wkropić tylko jakiś olej czy oliwę, żeby ono dalej nie korodowało. A piasek trzeba rozjeździć, ponieważ piasek bez problemu można rozgnieść przy pomocy metalu. Łożyska takie pohałasują przez jakiś czas, ale jeśli pojeżdżimy dłużej, to ten piasek po prostu zwyczajnie zostanie zgnieciony w tych łożyskach. Ale i tak polecam potem wymienić na łożyska 608 RS, gdzie trudniej dostać się do środka łożyska wszystkim zabrudzeniom. Za chwilę Wam pokażę, jak wygląda łożysko, które zostało poddane działaniu wody, które wcześniej zostało umyte w benzynie. Czyli został wymyty zupełnie smar, czyli to jest takie warunki jak normalne, kiedy mamy łożysko. Dlatego wystrzegajmy się łożysk, gdzie mamy oznaczenie Z lub ZZ. Często nawet łożyska bardzo drogie, w granicy 100-150 zł za komplet łożysk do rolek, może kosztować, może mieć oznaczenie ZZ, czyli nadal to nie jest uszczelnienie. Musimy zakupywać łożyska, jeśli chcemy, żeby one nam długo funkcjonowały, łożyska, które mają RS lub 2RS w oznaczeniu. Ile może w ogóle kosztować takie łożysko? Naprawdę kilka złotych. Polecam sprawdzić sobie w internecie, ile kosztuje najtańsze łożysko, ponieważ podczas jazdy na rolkach, czy na deskorolce, czy na hulajnodze, cały czas to łożysko jest poddawane uderzeniom. Ono nie tylko się toczy, jak na przykład w samochodzie czy w jakichś innych maszynach, tylko cały czas dostaje uderzenia. Przez to się uszkadza. A skoro się uszkadza, to tam wybijają kuleczki w całej warstwie tocznej takie minimalne wgłębienia i takie łożysko już nie zachowuje się tak jak łożysko nowe. Kolejną rzeczą, która jest w łożyskach, są oznaczenia ABEC.
1, 3, 5, 7, 9. Tylko na tej skali kończy się oznaczenie ABEC skali, bo często możemy to odczytać. Ale o skali ABEC powiem w innym filmiku, ponieważ na razie nas to nie dotyczy. Ile może kosztować takie zwykłe łożysko 608 RS? 608 RS, czyli jest to najczęściej uszczelnienie z jednej i z drugiej strony gumowo-metalowe elementów tocznych. Dzięki temu smar nie wypływa, a piasek i inny brud nie dostaje się do środka. Takie łożysko może kosztować w przybliżeniu około 3 do 4 zł za sztukę. Czyli jak sami widzimy, wcale łożysko dużo, cały komplet do rolek nie musi kosztować. Nie musimy płacić za łożyska 300 zł, na przykład do deskorolki, ponieważ to są łożyska stosowane w maszynach. O prędkości obrotowej takich łożysk, bo też może powiedzieć, że ktoś chce mieć szybkie łożyska albo wolne łożyska, to zależy, jaki smar zastosujemy w środku. Czyli jeśli zastosujemy smar płynny na bazie jakiegoś oleju lub czegokolwiek innego, to takie łożysko będzie łatwiej poddawać się toczeniu niż łożysko, które standardowo ma smar w środku, co pokażę Wam za chwilkę.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o łożysku. Tu mamy łożysko 608 RS. Żeby je otworzyć, potrzeba jakieś ostre narzędzie, podważyć tą wewnętrzną część. Delikatnie, nie uszkodzić łożyska. I to jest część, gdzie mamy smar. Odłóżmy to sobie tutaj na kawałek chusteczki. I to łożysko jest posmarowane z jednej strony. Załóżmy sobie, że akurat to nie jest nam potrzebne. Załóżmy sobie. Wytrzemy, żeby nam się nie pobrudziło. I otwórzmy tą drugą stronę, żeby pokazać, że po tej stronie nie ma smaru. O, widać? Suchutko jest. Czyli smar w tanich łożyskach jest montowany tylko i wyłącznie po jednej stronie. I żeby to zamknąć, wystarczy tylko nacisnąć. Tu mamy łożyska przygotowane wcześniej. To łożysko leżało w domu bez mokrych warunków. Wcześniej ono zostało wypłukane w benzynie. Najprostszym rozpuszczalnikiem jest benzyna, taka jak na stacji benzynowej. Jak pójdziecie na stację benzynową, możecie spokojnie zakupić pół litra takiego rozpuszczalnika, rozpuszcza on wszystko, a następnie taki już brudną taką benzynę można spokojnie przepalić w jakimś silniku dwusuwowym. Ja akurat w kosie spalinowej albo pilarce łańcuchowej przepalam sobie zawsze taką zużytą benzynę, którą coś czyściłem. To już jest wymyty smar.
I pokażę Wam jedną rzecz. Jeśli tu naciśniemy, to będzie się łożysko nam obracać, ale jeśli damy w drugą stronę, tak samo naciśniemy w środku, to nie będzie się obracać, ponieważ nie jest idealnie na środku łożysko. Ta część minimalnie wystaje w stosunku do tej. Ale to łożysko było w domu i nie było poddane działaniu wody. Tu pokażę Wam łożyska, które były w różnych miejscach. Sami będziecie mogli odgadnąć, które było w jakim miejscu. Jedno z tych łożysk to na przykład łożysko. Widać, jak pokryło się korozją, a było tylko 3 dni na dworze i delikatnie na niego woda kapała. To łożysko, jak widać, jest bardzo pokorodowane. Ono leżało praktycznie w wodzie. Tak samo jest problem, żeby w ogóle się obracało. Dlatego łożysko w rolce w takim stanie byłoby bardzo, bardzo zniszczone i szybko nie będzie funkcjonować, jeśli nie byłoby tych uszczelnień, jeśli byłoby uszczelnienie tylko i wyłącznie metalowe. A propos metalowego uszczelnienia, i nie można go nazywać uszczelnieniem, ponieważ jest to tylko zabezpieczenie. Widać, że jest 608Z MTM. Po drugiej stronie też mamy 608Z MTM. MTM jest jakąś firmą, 608Z jest oznaczeniem, że mamy blaszkę metalową. I to nie jest uszczelnienie, to jest tylko zabezpieczenie tych łożyska wewnątrz, żeby smar nie wyciekł, ale przez tą warstwę tutaj bez problemu dostaje nam się woda do środka, brud i inne rzeczy, więc po prostu zwyczajnie w świecie się to niszczy. A wracając do naszych łożysk. Tu mamy kolejne łożysko, które było też w warunkach, widać, że też niezbyt dobrze się kręci. Kolejne łożysko, bo wszystkie położyłem w innych miejscach, tak żeby pokazać, że różne warunki wpływają różnie na te łożyska. Najciekawsze to jest znowu pokryte korozją, a to są 3 dni. 3 dni, jak zostały łożyska wymyte w benzynie i osuszone. A najlepszą opcją, jaka jest, to jeszcze łożysko tak samo. Widać tu od wewnątrz jest korozja już. To już jest szóste łożysko. Tu mamy tych łożysk 6. A tu mamy łożysko, które też leżało w wodzie. Jak widać, najbardziej pokorodowało. I jego nawet nie da się obrócić. Po prostu nie ma możliwości, zupełnie się zblokował, więc dlatego gdzieś na przykład jakbyście jechali po mokrym i zostawilibyście hulajnogę, deskorolkę, rolki swoje, cokolwiek co ma wodę, tak samo w samochodzie jest bardzo dużym problemem, jak dostaje się woda do łożyska, bo takie łożysko może się po prostu rozpaść nawet po paru dniach. Łożyska są wykonane z bardzo twardej stali, która bardzo, bardzo łatwo koroduje, bo im większa zawartość węgla, tym stal szybciej koroduje, ale jest twardsza.
Więc to łożysko nawet już nie chce się obracać.
Dzięki za uwagę.